Jak korzystać ze spółki z o.o. w praktyce? To znaczy, jak wypłacać pieniądze co miesiąc, jakie to daje realne przewagi nad jednoosobową działalnością gospodarczą na liniówce, w jaki sposób wypłacać pieniądze i dlaczego nie warto bać się podwójnego opodatkowania i wreszcie jak płacić niższe podatki.
Kancelaria Zaprawieni. Doradzamy firmom. Prawnie i podatkowo.
Dzień dobry, witam Cię serdecznie na naszym kanale, na którym opowiadam o trudnych, prawnych, podatkowych, biznesowych kwestiach w zrozumiały sposób. I dzisiaj opowiemy sobie właśnie o spółce z o.o. i o tym, jak w praktyce powinniśmy z tej spółki z o.o. korzystać. Dzisiaj będzie sporo liczb, sporo porównań, więc może od razu przejdźmy do meritum. Natomiast jedna wielka prośba o uwagę, bo tutaj na pewno sporo tych wyliczeń będzie. Natomiast mam nadzieję, że to będzie w taki ciekawy sposób pokazane, jak warto ze spółki z o.o. właśnie korzystać na co dzień. No dobra, to przejdźmy sobie może od samego początku właśnie od przychodów i kosztów miesięcznych, które tutaj nakreśliłem. Czyli przygotowałem taką hipotetyczną sytuację, w której mamy przedsiębiorcę, który co miesiąc osiąga jakiś tam dochód. Mamy styczeń, przychód 69 tysięcy, koszty 21, czyli dochód 48 tysięcy i tak miesiąc do miesiąca. Ja wpisywałem tak naprawdę losowe kwoty, no i finalnie wyszło nam przychodu 849 tysięcy złotych, kosztów 270 tysięcy, czyli dochód finalnie nam wyszedł 579 tysięcy złotych. No i teraz tak, załóżmy, że ten przedsiębiorca cały ten rok był na jednoosobowej działalności gospodarczej na podatku liniowym. No i jak nam to wychodzi? Nie będziemy przechodzić po kolei miesiąc po miesiącu, przejdźmy sobie może przez trzy, żeby pokazać ogólną charakterystykę tej formy prowadzenia działalności, czyli jednoosobowej na liniówce. Mamy styczeń, osiągnęliśmy 48 tysięcy dochodu, no to nasze obciążenia w tym styczniu, które będziemy musieli zapłacić czy do ZUS-u, czy do skarbówki, no to będzie oczywiście tak, ZUS, składki społeczne 1418 zł 48 groszy, jest to oczywiście stała, niezmienna kwota, to niestety płacić trzeba. Dalej mamy podatek dochodowy, czyli te nasze 19% tej liniówki, czyli 8134 zł od tego naszego dochodu. Dalej mamy składkę zdrowotną, czyli od Polskiego Ładu nie płacimy już 200 czy 300 zł miesięcznie, płacimy 4,9% od dochodu, czyli składka zdrowotna to będzie 2282 zł. Czyli jeżeli zsumujemy sobie te wszystkie nasze obciążenia, no to to będzie 12 117 zł, czyli taka realna stawka opodatkowania. Jeżeli sobie weźmiemy tą sumę obciążeń, podzielimy przez dochód, to wychodzi nam 20,5%. Zdecydowanie odbiega to od liniówki, czyli od tych niby 19%, no bo mamy 19 plus 4,9 plus składki społeczne, no to zdecydowanie wychodzi nam te 25% z haczykiem, czyli z 48 tysięcy zarobionych środków dla firmy, zostaje nam 35 tysięcy na koncie. Fakt faktem, jest to już opodatkowane, możemy z tymi pieniędzmi zrobić, co nam się żywnie podoba. Tu już się nie pojawi podwójne opodatkowanie, było raz, a porządne, natomiast no już drugiego podatku faktycznie mieć nie będziemy. No dobra, to przejdźmy sobie może jeszcze przez luty. Analogiczna sytuacja, natomiast trochę wyższy dochód, 53 tysiące złotych i mamy tak, ZUS 1418 standardowo, podatek dochodowy 9300, składka zdrowotna 2,5 tysiąca, liczona oczywiście od dochodu, łączna suma obciążeń 13 265, czyli realna stawka wychodzi nam tutaj 25,03 od tego dochodu, od tych 53 tysięcy złotych, czyli nie schodzimy poniżej 25%. Może weźmy sobie jeszcze, nie wiem, lipiec. Tu mieliśmy trochę wyższy dochód, 61 tysięcy złotych. Składka ZUS-owska, oczywiście podatek dochodowy 10 766 zł, składka zdrowotna prawie już 3000 zł, czyli samego ZUS-u już płacimy tutaj w tym naszym przykładzie 4,5 tysiąca i suma obciążeń 15 103 zł. I z tych 61 tysięcy zostaje nam tak naprawdę niecałe 46 tysięcy złotych. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o jednoosobową działalność gospodarczą. Jeżeli sobie weźmiemy już takie podsumowanie roczne, to łącznie z ZUS-u zapłaciliśmy 17 tysięcy złotych, oczywiście tylko składki społeczne, czyli emerytalna, rentowa i tak dalej. Podatku dochodowego zapłaciliśmy 104 tysiące, składki zdrowotnej 27,5 tysiąca, czyli łącznie od tego naszego dochodu, czyli od tych 579 tysięcy złotych, zapłaciliśmy 150 tysięcy złotych, czyli 25,8%. W mojej ocenie to są dosyć duże obciążenia, no bo tu mamy prawie 26%. No i sprawdźmy, jakby to mogło wyglądać właśnie w przypadku spółki z o.o., tak właśnie miesiąc do miesiąca, ale bez jakiejś większej kombinatoryki. Na tym kanale już było kilka gdzieś tam takich filmów, które pokazywały, w jaki sposób można gdzieś tam z tej spółki z o.o. wypłacać pieniądze, czy to artykułem 176 KSH, czy wynagrodzeniem członka zarządu. Natomiast dodawałem różne inne jeszcze opcje, najem, diety, co tam jeszcze, wynagrodzenie w formie współpracy jednoosobowej działalności na ryczałcie ze spółką w formie B2B, więc parę tych przykładów pokazałem. Natomiast tutaj zrobimy taki bardzo prosty przykład w taki sposób, aby rzeczywiście jeszcze pozostało nam sporo dochodu w spółce, który będziemy musieli wypłacić dywidendą, bo chciałbym pokazać, że ta dywidenda, nawet jeżeli będziemy chcieli ją sobie wypłacić, to wcale nie jest tak źle i nie ma co się bać podwójnego opodatkowania. No ale przejdźmy sobie na liczbę. Mamy dokładnie ten sam przykład, czyli tego naszego przedsiębiorcę. Mamy styczeń, tam było zarobione w styczniu, szybciutko sobie tylko przypomnę, 48 tysięcy złotych dochodu. No i teraz tak, mamy spółkę z o.o., która składa się z co najmniej dwóch wspólników, no i ZUS-u oczywiście płacić nie musimy, czyli mamy na start oczywiście 1418 zł do przodu, natomiast oczywiście to nie jest nie powinien być czynnik tak naprawdę determinujący do tego, aby przechodzić z działalności na spółkę, żeby tylko i wyłącznie na tych składkach społecznych zaoszczędzić, bo to jest po prostu za mało w mojej ocenie, tak? No bo same koszty księgowe pewnie część tej oszczędności na ZUS-ie zjedzą. Natomiast przejdźmy sobie dalej. Oczywiście składkę zdrowotną chcemy płacić, natomiast nie w za dużej wysokości, żeby nie przepłacać za usługi, które otrzymujemy. Natomiast składkę zdrowotną odprowadzamy i ten nasz przedsiębiorca jest członkiem zarządu w tej spółce. Z tego tytułu w ramach powołania otrzymuje 250 zł miesięcznie wynagrodzenia. Jest to oczywiście, od tego odliczamy sobie koszty uzyskania przychodu również w wysokości 250 zł, czyli podatku dochodowego nie zapłacimy w ogóle. Natomiast zapłacimy 9% składki zdrowotnej, 9% od tych 250 zł to jest 22,50. Tutaj przedsiębiorca zapłacił na liniówce składki zdrowotnej 2200, a tu zapłaciliśmy 22,50. Czyli to już jest swego rodzaju różnica, no bo tutaj łącznie z ZUS-u zapłaciliśmy 3600, a tu póki co 22,50. No to tu już nawet płacąc więcej za księgowość, jesteśmy w stanie zaoszczędzić. No i tak oczywiście, jeżeli chodzi o składkę zdrowotną, miesiąc do miesiąca, co miesiąc płacimy 22,50. Oczywiście pod te nasze składki możemy również chociażby podpiąć czy małżonkę, czy dzieci. Przechodzimy sobie dalej i mamy wynagrodzenie już dla wspólnika, czyli ten przedsiębiorca jest nie tylko członkiem zarządu, ale jest również wspólnikiem w tej spółce. Z tego tytułu otrzymuje wynagrodzenie co miesiąc 9,5 tysiąca złotych. No i te 9,5 tysiąca złotych oczywiście jest opodatkowane, natomiast korzystamy z kwoty wolnej od podatku, czyli 30 tysięcy z pierwszej nieopodatkowane. Dopiero ponad 30 tysięcy zapłacimy podatek dochodowy. Ja tu już uśredniłem w perspektywie całego roku, biorąc pod uwagę tą kwotę wolną od podatku, to zapłacimy podatku dochodowego 840 zł, czyli 12% ponad kwotę 30 tysięcy rocznie. Natomiast tutaj ani nie ma składki zdrowotnej, ani nie ma składek społecznych, czyli dostajemy od spółki przelew na koniec miesiąca 9,5 tysiąca złotych. No i od tego nie płacimy składki zdrowotnej i składek społecznych. Podatek dochodowy zapłacimy też na koniec roku, więc biorąc pod uwagę rosnącą inflację, no to też gdzieś tam im później zapłacimy te pieniądze do fiskusa, tym dla nas lepiej. No dobra, no i ostatnia tak naprawdę rzecz, którą robimy dla tej spółki, no to wynajmujemy jej nieruchomość, powiedzmy samochód. Czynsz, który tutaj spółka nam płaci co miesiąc, to jest 5000 zł, czyli nie wiem, pierwszego czy ostatniego dnia miesiąca spółka wpłaca czynsz nam jako osobie prywatnej w wysokości 5000 zł. Sama spółka wrzuca to sobie oczywiście w koszty, tak jak i pozostałe te wynagrodzenia, a my płacimy podatek ryczałtowy w wysokości 8,5% od tych 5000 zł, czyli 425 zł i tak oczywiście co miesiąc. No i to są nasze jedyne wypłaty, czyli dostajemy od spółki 250 zł, 9,5 tysiąca i 5000, czyli łącznie daje nam to kwotę 14 750 zł, czyli niecałe 15 tysięcy. I w mojej ocenie jest to kwota, która już pewnie wystarcza na jakieś tam funkcjonowanie. Natomiast oczywiście, jeżeli potrzebujesz wyższą kwotę w skali miesiąca, to oczywiście to mogłoby być 20, 25 tysięcy, 30 tysięcy, w zależności od tego, z jakich mechanizmów i sposobów moglibyśmy skorzystać. Natomiast mi na tym przykładzie zależało na tym, aby wypłacić sobie jakąś tam określoną tylko część, żeby pozostała kwota mogła w spółce po prostu dalej popracować. No bo jeżeli my sobie wypłacimy z tego naszego dochodu, czyli z tych 48 tysięcy złotych do własnej kieszeni 15 tysięcy złotych, no to oczywiście zostaje nam jeszcze dochód w spółce, który musimy opodatkować. No i ta podstawa do opodatkowania to już nie będzie 48 tysięcy, no bo oczywiście te wszystkie koszty sobie wrzucamy w koszty i zmniejsza nam to podstawę do opodatkowania, czyli podstawa CIT-u to będzie 33 250 zł, czyli stawka CIT-u 9%, czyli CIT-u zapłacimy 2992 zł i 50 groszy. No jest to zdecydowanie mniej podatku niż zapłaciliśmy tutaj w styczniu na jednoosobowej działalności, bo tu mieliśmy 8134, a tutaj płacimy niecałe 3000 zł. Czyli suma obciążeń, te wszystkie i z wynagrodzenia członka zarządu, i z wynagrodzenia z powołania, przepraszam, ze 176 KSH oczywiście, i wynagrodzenie z tytułu czynszu najmu i CIT, który zapłaciliśmy, no to łączna suma obciążeń to jest 4280 zł, czyli procent, który płacimy, to jest niecałe 9%, 8,92 i nam na koncie zostaje w spółce 43 720 zł. Tutaj mieliśmy w przypadku jednoosobowej działalności na liniówce 35 tysięcy, czyli różnica to jest 7837 zł miesięcznie mamy więcej do wykorzystania w firmie. I teraz jeżeli to jest dla nas naprawdę, prowadzimy działalność, w której jesteśmy w stanie te środki w jakiś rozsądny sposób wykorzystać, to tego typu różnica jest w stanie dać nam sporą przewagę na rynku tak naprawdę, no bo możemy od razu sobie z tych środków gdzieś tam, nie wiem, się zatowarować, możemy wydać na marketing, na cokolwiek nam się żywnie podoba, bo po prostu te pieniądze mamy, których byśmy nie mieli w przypadku jednoosobowej działalności gospodarczej. Szczególnie jak na przykład mamy, nie wiem, dłuższe terminy płatności, czekamy gdzieś tam, aż te nam środki spłyną na konto, to w jednoosobowej działalności dalej byśmy czekali, aż one spłyną, natomiast już byśmy musieli zapłacić i VAT, i podatek dochodowy, i składkę zdrowotną, i składkę społeczną, a w przypadku spółki z o.o. zapłacimy tylko i wyłącznie te 4200 i nawet jeżeli musimy poczekać, to nic się nie dzieje, bo mamy tą powiedzmy poduszkę w postaci 7800 zł jeszcze różnicę w stosunku do jednoosobowej działalności gospodarczej. No i analogiczna sytuacja jest oczywiście w lutym.
Tu mieliśmy tego dochodu 50, jeżeli dobrze pamiętam, 3000 zł. Dokładnie. Składka zdrowotna 22,50, 840 zł, wynagrodzenie ze 176 KSH, najem 425 zł, czyli podstawa CIT-u 38 tysięcy. CIT-u zapłacimy niecałe 3,5 tysiąca złotych, czyli suma obciążeń 4730 zł, czyli procent, który zapłacimy, to jest 8,92, czyli w dalszym ciągu nie przekraczamy 9%. Tutaj przypominam, ciężko było spaść poniżej 25%, to są liczby, tak? No to rzeczywiście taka jest różnica. No i finalnie zostaje nam na koncie 48 tysięcy złotych, czyli w porównaniu do jednoosobowej działalności gospodarczej mamy 8,5 tysiąca złotych więcej, więc jak sobie zsumujemy oba te miesiące, no to już mamy 15 tysięcy więcej na koncie niż jakbyśmy mieli, gdybyśmy prowadzili jednoosobową działalność na liniówce. I tak de facto miesiąc, miesiąc, miesiąc po miesiącu i może nam się zrobić naprawdę fajna kwota, która nam po prostu może pracować na naszą firmę i finalnie możemy po prostu możemy tego dochodu wygenerować więcej, bo mamy po prostu zasób w postaci gotówki, bo co by tu dużo nie mówić, cash flow i posiadanie pieniędzy w firmie jest najważniejsze. Możemy mieć oczywiście fajny przychód, fajny dochód, natomiast jeżeli nie ma tego na koncie, no to finalnie i tak nie jesteśmy w stanie z tego skorzystać. No i okej, no to przejdźmy sobie tak jak w przypadku JDG do podsumowania. Suma obciążeń członek zarządu łącznie zapłacimy w trakcie roku 270 zł. Z artykułu 176 KSH nasze obciążenie jako osoby fizycznej to będzie 10 080 zł. Z tytułu najmu zapłacimy podatków w wysokości 5100 zł. CIT-u zapłacimy 36 180 zł, czyli łączna suma obciążeń, które na ten moment musieliśmy uregulować do ZUS-u czy do Urzędu Skarbowego, to jest 51 630 zł, czyli realna stawka opodatkowania 8,92, czyli poniżej 9%. Przypomnę, w jednoosobowej działalności gospodarczej mieliśmy 150 tysięcy, to jest 50 tysięcy, czyli na przykładzie nie za dużego dochodu tak naprawdę, bo tu nawet nie mieliśmy 600 tysięcy złotych, mamy różnicę na poziomie 100 tysięcy złotych. To są takie kolosalne różnice, jak sobie tak to rozbijemy miesiąc po miesiącu pomiędzy jednoosobową działalnością gospodarczą a spółką, plus te cały czas te pieniądze, te 100 tysięcy złotych różnicy możemy wydać firmie. Możemy te pieniądze zaprząc do roboty, żeby zarobiły nam jeszcze więcej pieniędzy. No dobra, no ale ktoś może powiedzieć, no fajnie, 100 tysięcy złotych różnicy, natomiast tu ok, zapłaciłem 150 tysięcy, natomiast już pozostała kwota no jest w mojej kieszeni, już mogę sobie z tymi pieniędzmi robić co chcę, mogę polecieć na wakacje, mogę sobie kupić mieszkanie, już te pieniądze mam opodatkowane. Jasne, zgadzam się, więc zróbmy w takim razie w ten sposób, aby z tej spółki na koniec roku również sobie pieniądze wypłacić, no i Temu oczywiście służy dywidenda. Czyli na koncie spółki zostało nam 365 tysięcy złotych, 100 tysięcy złotych więcej niż w przypadku jednoosobowej działalności gospodarczej. Przypominam, cały rok nam te pieniądze oczywiście jeszcze pracowały, więc finalnie gdzieś tam jesteśmy i tak do przodu. Natomiast chcemy mimo wszystko wypłacić sobie te pieniądze na konto prywatne, no bo nie po to zakładamy spółkę, nie po to jesteśmy wspólnikami, żeby też z tych pieniędzy nie korzystać w pewnym momencie. Natomiast tu mała errata, my nie musimy tego wypłacać. To jest nasza decyzja tak naprawdę. Czyli jeżeli kończy się rok i księgowa przygotowuje sprawozdanie finansowe i my jako wspólnicy przygotowujemy uchwałę o zatwierdzeniu sprawozdania finansowego i uchwałę o przeznaczeniu zysku właśnie za ubiegły rok, no to możemy sobie albo ten zysk właśnie wypłacić w formie dywidendy, natomiast możemy go na przykład przelać na kapitał zapasowy i on w firmie zostaje. Jeżeli nam wystarcza 15 tysięcy złotych miesięcznie, które nam po prostu wpada na konto, a reszta w spółce może być, no to tego nie trzeba wypłacać. No to mamy tak naprawdę za te prawie 600 tysięcy złotych zapłacone 51 tysięcy, niecałe 9% zamiast 150 tysięcy i te pieniądze sobie w spółce są. Natomiast tu zakładamy, tak jak dzisiaj nakreślałem na samym początku, założenie, że my te środki chcemy wypłacić i przygotowałem 4 kalkulacje, że wypłacimy sobie 1/3 z tych środków w formie dywidendy, wypłacimy połowę, wypłacimy 3/4 i wypłacimy całość i zaraz zobaczymy, jak to się finalnie rozkłada, jeżeli chodzi o już łączną sumę obciążeń. Bo teraz to, co trzeba przypomnieć, jeżeli wypłacamy dywidendę, to mamy właśnie to mityczne podwójne opodatkowanie, czyli pojawia nam się jeszcze jeden podatek dochodowy w momencie, kiedy my tą dywidendę wypłacamy. Jest to 19% podatku dochodowego od nas jako od osoby fizycznej, czyli od tej kwoty, którą sobie po prostu wypłacimy, zapłacimy 19% podatku dochodowego. No i tak, jeżeli my sobie wypłacimy 30% z tej kwoty, która nam tam pozostała, no to łącznie te nasze obciążenia od tej kwoty, czyli te 19%, to będzie 20 851 zł, czyli od tych 30%, które sobie wypłacimy z tych 300 tysięcy, no to zapłacimy ekstra podatek 19%, czyli 20 851 zł. Biorąc pod uwagę tą sumę, którą mieliśmy do tej pory, czyli tam było 51 630, dodajemy do tego podatku 19% te 51 tysięcy, to łączne obciążenia w spółce wychodzą nam na poziomie 72 tysiące złotych. W jednoosobowej działalności mieliśmy niecałe 150 tysięcy, czyli dalej różnica na korzyść spółki jest na poziomie 76 tysięcy złotych, a skorzystaliśmy z podwójnego opodatkowania. Fakt faktem, nie wypłaciliśmy całości, 1/3, natomiast to pokazuje, że wcale nie ma się co obawiać i możemy sobie nawet taką premię, powiedzmy właśnie w formie dywidendy na koniec roku wypłacić ze spółki. No dobra, a co jeżeli będziemy chcieli wypłacić więcej, czyli połowę? Mieliśmy tam na koncie 300...
65 tysięcy, czyli chcemy wypłacić połowę, czyli tam powiedzmy 180 tysięcy, no to zapłacimy od tego 19% podatku dochodowego, czyli 34 752 zł, czyli łącznie już spółka zapłaci 86 382 zł. W JDG mieliśmy oczywiście 150 tysięcy, dalej różnica na korzyść spółki z o.o. to jest 63 tysiące złotych, a wypłaciliśmy połowę zysków, które spółka wygenerowała w formie dywidendy. No dobra, jeżeli wypłacimy 3/4, to łącznie zapłacimy już drugiego podatku 52 tysiące, czyli tam mieliśmy 50 i drugie 50 tysięcy, to już nam się robi powyżej stówki, czyli 103 tysiące, natomiast w JDG mieliśmy 150, czyli dalej mamy 45 tysięcy na korzyść spółki z o.o. No i ostatni przypadek, czyli chcemy tą spółkę wyczyścić do całości, te pieniądze nam są w spółce niepotrzebne, nie mamy żadnych inwestycji, nie mamy chęci, aby spółka nam różnego rodzaju środki na przykład finansowała, leasing, zakup samochodu i tak dalej. Chcemy wszystko wypłacić do kieszeni prywatnej, no to wtedy zapłacimy faktycznie jeszcze raz podatek 19%, czyli 69 505 zł. Łączna suma obciążeń wychodzi nam również wtedy dosyć wysoka, 121 tysięcy, natomiast to w dalszym ciągu jest mniej niż w przypadku jednoosobowej działalności, to prawie o 30 tysięcy złotych. To pokazuje, że nawet taka prosta spółka z o.o., w której nie za wiele zrobiliśmy, mamy tylko wynagrodzenie członka zarządu, 176 KSH i mały czynsz, mały, mały najem, to już pozwala i wypłacamy całość zysku w formie dywidendy, to w dalszym ciągu ta spółka z o.o. jest korzystniejsza niż jednoosobowa działalność gospodarcza. Więc w mojej ocenie naprawdę, jeżeli ktoś ma dochody powyżej, nie wiem, 400, 500 tysięcy, nawet niższe, no bo to oczywiście trzeba przeliczyć, i dalej jest na liniówce i płaci 25, 26, 27% efektywnego opodatkowania w skali roku, to nie jest dobre w mojej ocenie, tak? No bo tutaj liczby jasno pokazują, że nie dość, że jesteśmy w trakcie roku z tych środków, które są różnicą pomiędzy spółką a JDG-iem korzystać, to jeszcze nawet możemy sobie wypłacić wszystko i to w formie dywidendy i to dalej wychodzi korzystniej niż jednoosobowa działalność gospodarcza. Ot taki paradoks, a przypominam, że spółka jest z ograniczoną odpowiedzialnością, nie ryzykujemy własnym majątkiem prywatnym, mało tego, mamy wprost rozdzielony majątek prywatny od firmowego. Widzimy, czy nam się chociażby ten budżet prywatny spina, tak? No bo jeżeli otrzymujesz od spółki 15 tysięcy złotych miesięcznie i nie pójdziesz do bankomatu, już nie wybierzesz z konta spółki pieniędzy na cele prywatne, no to te 15 tysięcy musi ci się spiąć. Jeżeli ci się nie spina, no to w takim razie potrzebujesz więcej, masz więcej wydatków, trochę też zmienia się świadomość. I taka dywidenda oczywiście również może być wypłacona na koniec roku i możemy sobie wtedy te pieniądze w dowolny sposób spożytkować. One są już nasze.
Zawsze możemy je sobie wypłacić, spółce następnie pożyczyć, jeżeli spółka będzie potrzebować, więc tu mamy pełną dowolność. I to jest przewaga mimo wszystko spółki z o.o., że mamy właśnie wiele możliwości. Ta spółka jest po prostu elastyczna, chcemy, wypłacamy, nie chcemy, nie wypłacamy, możemy nic nie wypłacać, być na CIT-cie estońskim w ogóle nic nie płacić. Natomiast w przypadku jednoosobowej działalności gospodarczej niestety mamy związane ręce. I de facto tak naprawdę w tej konstrukcji jedyną wadą tej spółki z o.o. No, są koszty księgowe, natomiast one giną tak naprawdę w obliczu tych wszystkich oszczędności i w mojej ocenie, jeżeli się po prostu rozsądnie do tej spółki z o.o. podejdzie, to pewnie jest to po prostu najlepsza forma prowadzenia działalności na dzień dzisiejszy w Polsce. Jeżeli byś chciał oczywiście, żebym zrobił podobne wyliczenia, czy ktoś z mojego zespołu również dla Ciebie, to w opisie jest link do kalendarza, możesz sobie kliknąć, wybrać termin, godzinę, umówić się na spotkanie i wtedy przeanalizujemy dokładnie Twoją sytuację, bo ja nie upieram się, że spółka z o.o. jest zawsze najlepszym rozwiązaniem, bo nie zawsze, bo czasami spółka komandytowa, komandytowo-akcyjna, prosta spółka akcyjna, to też zależy od szeregu innych czynników. Natomiast bardzo często zdarza się, że jednoosobowa działalność gospodarcza na liniówce po prostu jest złym wyborem i trzeba albo rozważyć jakąś spółkę, albo zmianę formy opodatkowania, na przykład na ryczałt, bo może się to bardziej opłaca, no ale liniówka wychodzi w mojej ocenie po prostu najgorzej. Bardzo dziękuję za dzisiaj. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to oczywiście zachęcam, kliknij poniżej. Mi to pomaga oczywiście dotrzeć do szerszej liczby przedsiębiorców. I co? Widzimy się w przyszłym tygodniu. Dziękuję, do zobaczenia.